Ja chcę full screena.
Mama!
Co?
Kubeczki.
User was kicked to your channel.
No właśnie, czekaj. Chwila.
Dobra.
User was moved out of your channel.
No.
3.
User entered your channel.
No.
User entered your channel.
Już jesteś gotowy?
Zacząłem.
Co?
No zacząłem.
User entered your channel.
O Boże, człowieku.
No, sama. No będę.
User disconnected from your channel.
To najpierw nagrajmy sobie na twój kanał, potem.
Gramy sobie na Tobiko.
A wiem, czemu mi się lagował Minecraft.
User entered your channel.
Czemu?
Bo miałem internet włączony.
Naprawdę?
No, ja miałem 4 strony internetu włączone.
User left your channel.
To nagrajmy sobie najpierw na twój, a potem na mój.
No, nie możesz zacząć teraz?
User entered your channel.
Dobra, to trudno, to nagramy na mój, Boże, jedyny, jaki to problem.
Zacznij teraz nagrywać moi. Dobra, 5 mogłem wejść, jak najszybciej, bo zapomniałem, że jest. I chodź na szóstkę.
User left your channel.
Jak wam się spodoba intro i chcecie więcej takich intro, musicie koniecznie dać łapkę w górę i napisać chcecie intro. Dobra, wejdź na ten na 4.
User left your channel.
Szybko. 4.
Nie ma 4.
Dawidek. Wyszło.
Poczekaj chwilę, zaraz wracam.
To on dwie. Na 2! 2!
User entered your channel. Your channel.
Ojej, jak on tam. Otwórz, tak robię.
Co na polskim najlepiej napisać wystąpienie?
User left your channel.
Od razu pani sprawdzała?
Szybko. 2, 2, 2, 2.
A jak to odmienić?
Polskie wody.
Ej, szybko 2, ej! Kuba! Ciastek!
Tylko
Ciastek 2!
Jeszcze były
Ciastek!
User entered your channel.
polskie znaki,
Ciastek.
lizak
tyle wyrazów?
User entered your channel.
i książka.
User left your channel.
I wszystko umiałeś, tak?
No.
A jak tam dzieci inne?
User left your channel.
Czwórki, dwójki.
A kto nie umiał w ogóle?
Patrycja, Zuśka, Amelka, Kornelka.
Kornelka nie umiał?
No, nauczyła się Sandowski też. Ściągnął od Mazocha, dostała jedynkę.
Wieku, no. No, no, no.
Nauczył się.
No, już jestem. Tak, ten.
User entered your channel.
Nagrywasz?
Czekaj. 3, 1.
User left your channel.
Siemaneczko, z tej strony Chomiczek234 i to jest pierwszy filmik z serwera jasiemc.pl i nagrywamy tutaj z...
User entered your channel.
Przedstaw się.
Pro YouTube. Poprzedaj kanał
Bo oczywiście i nagrywamy oczywiście na IP serwera macie w opisie.
User left your channel.
jasmc.pl.
No właśnie on powiedział. Musiał powiedzieć. <laughs> Dobrze, nagrywamy tutaj na Tobiko.
Czyli Tobiko zawsze wygrywa.
Właśnie. I to jest problem. To jest problem. Tobiko dzisiaj nie może wygrać.
Tym razem przegrać takim jesteśmy.
Nagramy sobie dwie albo jedną rundkę w Tobiko. Mam nadzieję, że jedną, bo potem jeszcze coś nagram tak wieczorem, ale na razie wystarczy. I oczywiście mój kanał to Ciastek 249.
No ale kto by nie wiedział, jaki masz kanał, jak ten, jak nagrywasz ten kanał.
A tam trudno, może mogę podać, trudno, co tam szkodzi. Strzelamy tutaj pana jajecznika.
No kurde, i trafią we mnie. Dobra, iść na moją... No.
Trafiłaś pana Tobiasza.
O, trafiłem? Wiesz, wow. Pierwszy...
Trafiłeś pana Tobiasza.
No i ten, bo sobie tak rzucam, aż on nagle we mnie strzela, on sobie tak... Byle gdzie trafiłem i tak... Ło, już krem to wyeliminowany. Właśnie, chcecie moje TXT, piszcie śmiało w komentarzach, to moje TXT podam śmiało serdecznie.
User entered your channel. User left your channel.
Jest Skype dla widzów, tam Cox Games.
Nie, nie, panie Tobiasz, panie Tobiasz. Panie Tobiasz, ja panu nie pozwalam.
No tak do góry sobie strzelam nagle. Teraz mnie właśnie ten najlepszy sposób.
Ja pana nie pozwalam mnie strzelać.
Do
Nie pozwalam, nie pozwalam.
Malaga, które ja idę na piętro niżej.
Kto? Nie. Zwalił mnie z pierwszego, z takiego tego pierwszego, co za... Trafiłem dwa razy. Ło, brawa dla mnie. Zostawcie like, a potem...
Ja poszedłem na sam dół tej mapy, bo moim zdaniem będzie ten.
Ui, nie! Spadłem!
Życie Tobiko ma jeszcze dwa życia do to wygramy.
Odedo!
User was moved out of your channel.
Tobiko oczywiście.
On ma dwa życia, żywych graczy jest... O, kurde, życie Tobiko. Tobiko zapokonany, wygrałem jedną arenę. Yeah. Oh yeah. Dobra, i będzie jeszcze kolejna arena. Dobra, idę na kolejną arenę, nie widzę. Halo, jesteś? Halo. Zobacz.
User entered your channel.
Chomi, 2, 4, 2, 4, 2, 3, 4! 4, szybko, 4.
A czekaj, ja już skończyłem, bo ten mi się laguje.
User entered your channel.
A co ja mam zrobić? Powiedz. Powiedz,
Musiałem wyjść, bo już chciałem nacisnąć.
co ja mam zrobić? Powiedz.
Która? A, byłem tu na 4, byłem na 14, dobra, 12.
Poczekaj, no ja skończyłem nagrywać.
Szybko! Dobra, już.
Poczekaj, poczekaj, bo ja skończyłem nagrywać.
User left your channel.
Dobra, skończyłeś już.
No, ale nie wiem, czemu mi nie wychodzi, wiesz, to coś.
Dobra. Nagrywam tą ostatnią arenkę. Myślę, że ja tym razem będę sobie go i bi na tą arenę, no.
User entered your channel.
12, no.
Poczekaj, no co?
Szybko. Typie, no.
Boże.
Bo ja zaczęłam się kolejne debile. Jesteś. Dobra, jesteś. Popatrz się do góry, do góry się popatrz.
Nie, ej, czemu? Dobra, a czemu mi się zacina?
Siema.
Czemu mi się zacina?
A jak tam góry? Łukasz Trybel.
I czemu mi się zacina?
Już tym razem Tobiasz.
User was moved out of your channel.
Okej. To i Tobiasz Trybel. Tobiasz Trybel.
Ej, powiesz mi, czemu mi się zacina?
User left your channel.
Kamasia.
Powiesz mi, czemu a czy nie?
Kamtasia. No Kamtasia, no! No Kamtasia nie laguj. Kamtasia nie laguje, tylko mnie cofa. A Kamtasia nie laguje, tylko lubi trochę mnie cofać. No dobra. To bierz się na mnie uwziął i prawie zostałem wyeliminowany. To nie fajnie. Tobiasz, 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 nieładnie. Ale
User was kicked to your channel.
naprawdę, chomiczek. Widzisz?
Dedłem. Niechcący. To było naprawdę niechcący.
Ten Tobiko jest wytrzymały.
Nie no, sprawdzian. Tylko jutro idziesz i ciebie cały dzień nie będzie praktycznie, Kubusiu, dobrze?
No wiem.
Dobrze?
No. Kurde, czemu mnie, teraz sobie włączyłem Camtasię i czemu ona mnie laguje? Ja nie rozumiem. Czemu ona mnie laguje? Ja nie mogę, czemu? A ty wiesz?
Nie wiem, bo ja tak nie mam.
Co?
Musiało to być Tobiko, mogło to być party coś.
Mogło to być zamiast Tobiko Park.
Kurde, musiało mnie lagować, no Boże. Chcę wrzucić jakiś film, ale nie wiem jaki. Czemu mnie to... Czemu? Coś
Ja na
User entered your channel.
tego, jak on się nazywa?
zrobię coś z Fantasią.
Ja na Tomka mam już ten. Na pana Tobiasza, czyli Tomka.
User left your channel.
Mam już tego, mam już haka.
Tak.
Pozostanę jeden z żywych graczy. I co teraz? Co to będzie? Ty żyjesz?
Nie.
Nie żyjesz, ale nie tak żyjesz, żyjesz, żyjesz w Minecrafcie. Tylko ty żyjesz ten, nie umarłeś. Że się odzywasz. Nie odzywasz się na to. O nie, poleciał na mnie!
A po co mam się odzywać? No powiesz mi, po co ja mam się odzywać, no.
Okej, no to trzech żywych graczy, a jednym z tych graczy jestem ja.
You were kicked from the server.
I tak render mi tak przeszkadza, że Tobiasza nie widzę.
Ha, ja też. To jest render.
Już dobra, już widzę. Mogli temu, to muszę widać.
To jest render.
No nie dwóch graczy, no. Dwóch graczy jest.
Chciałbym coś nagrać na YouTubie, ale nie mogę.
Co nie możesz?
Nagrać na YouTubie.
No nie, jestem sam!
Czemu mam lagi? To jest nie.
Patrz, sam zostałem. Widziałeś to? Widziałeś to? Widzisz to? Ty to widzisz?
Tak.
Wolę, żeby Tobiasz przegrał niż ten.
Widziałem.
Niż wygrał.
Kurde.
O nie! Ty opuściłeś grę?
Nie opuściłem gry, jestem dalej.
A. Nie, ty opuściłeś Tobiko.
Nie.
Nie, i spacja mi się nie chciała, dobra.
Na full screenie mnie troszkę nie laguje, ale jednak troszkę mnie laguje.
Ale to ostatnia arenka. Jak tam? To jest 12. 12. 12 szybko. Okej, teraz 4, 4, 4, wejdź szybko 4. Szybko 4. Mulistę. Nie, stąd wychodzę, bo ja chcę być Tobiko. O, chomik koło mnie.
No, myśl
Kurde, wywaliło mnie z Minecrafta.
Prawda?
No. Wywaliło mnie mama, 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 mama.
Ja nie wiem, jakoś wychodzę. Myślę, że odcinek wam się podobał, tak dajcie łapkę w górę i za to intro też dajcie łapkę w górę. Jak chcecie.
Skończyłaś?